Jest, że tutaj normalnie osoba została znaleziona, pocięta, bez butów. Ale nie, to jest pierwszy raz takie coś robię. Moi drodzy, właśnie jesteśmy pod mrówką i bierzemy się do roboty. Mamy sto złotych, mamy Władysława tutaj i dzięki temu Władysławowi musimy kupić najpotrzebniejsze przedmioty i nie możemy przekroczyć jego wartości, aby przetrwać w tym lesie. Dobra, jesteśmy na dziale z wiertłami i szukamy najpotrzebniejszych rzeczy. Myślę, że musimy znaleźć coś typu siekierkę i coś typu do spania. I o, sznurek będzie zarąbisty, sznurek, jakieś prześcieradło i siekierkę. Za Władysława. To kosztuje dwadzieścia dwa złote.
No, pokaż.
Tu mamy krzesiwo.
Dobra, żeby nie było, pokażemy cenę.
Popatrz cenę. dwadzieścia jeden. Do koszyka. Dobra, mam folię malarską i mam pomysł, że nie będzie nam przemakał ani dół, ani dach. Będzie chata.
Dobra. Okej.
Dobra. Wpadliśmy na pomysł. Patrzcie na cenę. trzy złote.
Nie wiem, czy będzie widać.
Będzie, dobrze dograsz.
Wiesz, co ja bym zrobił? Ja bym wziął z pięć metrów, bo to jest trzy złote za metr bieżący, co nie?
Co? No.
Weźmiemy pięć metrów, robimy jakąś dziurę i zrobimy tak, że po prostu będziemy tak wyścielone na śpiwór i tak dalej.
No tak. I położymy folię, położymy folię, potem na to to, żeby nie przemokło. No chłopie, po co tu kupować mieszkanie za trzysta tysięcy, jak można chatę za sto złotych zrobić?
<laughs>
Bym poprosić, żeby nam to uciął tak. Weźmiemy taśmę, izolację zrobimy, żeby nam nie wiało. osiem złotych. Rozumiesz to?
Która to jest?
dziesięć złotych. Która? Ta. Ta? Ta. No. dwadzieścia metrów sznurka bierzemy, żeby związać jakieś patyki.
Dobra, tu jest y, pięćdziesiąt groszy za metr.
A to jest na pewno ten?
No tak, żółty, no.
Żółty, no. Jeszcze siekierka jakaś?
Jeszcze siekierka jakaś i wszystko.
I toporek jest czterdzieści cztery złote. Mamy już około ośmiu dych, gwoździe i w sumie wszystko będziemy mieli.
Tak, no.
Ale ej.
Co?
To za resztę kupmy sznurek po prostu. Idziemy teraz zapłacić.
Najpierw... No. Jeszcze gwoździe.
I gwoździe. I gwoździe idziemy zapłacić, za resztę jeszcze będziemy wiedzieć, czy możemy jakieś szmaty kupić albo coś na ścianę.
Dobra, no.
osiemdziesiąt osiem złotych, panie zbliżenie. Gwoździe musimy znaleźć.
No.
Mamy gwoździe na wagę. No, <laughs> nagraj ten gwoździe. Na wagę. sto gram, sto szesnaście.
sto dwanaście.
Przekroczyliśmy o sto dwanaście.
Przekroczyliśmy trochę o dwanaście złotych sześćdziesiąt groszy. No ale jak mogłem tego nie kupić, no? I co, nie działa nagle? Jak mogłem tego nie kupić?
O.
Przecież to będzie takie wyzwanie? No musicie nam wybaczyć.
No ale rzeczy jest dużo.
No w sumie też są, w sumie też kupiliśmy te paragony. Możemy je wykorzystać jako podpałkę.
Two hours later.
Ogólnie tak, zaczął padać deszcz i to jest problematyczne ze względu na to, że będzie ciężko nagrać ten survival pod względem nie takim, że nie można zbudować bazy czy czegoś, szałasu, tylko i wyłącznie z tego względu, że nie będzie można zrobić ogniska. Da zrobić, ja zaraz dzwonię do mojego kamerzysty i zaczynamy działać. Jadę do domu na chwilę się ogarnąć. Godzina siedemnasta jedenaście. Jedziemy, moi drodzy, nagrać survival w lesie podczas deszczu, bez śpiworów, bez namiotów. Tylko i wyłącznie to, co kupiliśmy za sto dwanaście złotych. Przekroczyliśmy limit, ale no cóż, no tak wyszło po prostu. Tak wyszło. Jak chcieliśmy mieć fajny krzemień, to musieliśmy dopłacić, tak to byśmy się zmieścili. Challenge się nie udał, jak zwykle. Dobra, lecę. Właśnie zaczynamy naszą przygodę od potrzeb <laughs> fizjologicznych. Idziemy w tamte lasy, tam gdzieś jest rzeka i tam nad tą rzeką zbudujemy naszą jednodniową, nocną oazę. Jeżeli zobaczycie na słońce, jest takie duże, możecie popatrzeć, moja pięść to jest w sumie, albo tak się robiło, kurwa, oglądałem kiedyś to na Geographic, że jak dwie pięści się zmieszczą do horyzontu i ten, to jeszcze dwie godziny mamy. Budować domek, zjeść coś, rozpalić ognisko. Musimy przygotować do tego nasze łowisko. Mój kameraman właśnie się tam sra. Niech sra sobie. Witam was serdecznie już w lesie, jesteśmy aktualnie. I teraz tak, moi drodzy. Znaleźliśmy tutaj naszą małą ostoję, w której będziemy zamieszkiwać. Byliśmy tam nad rzeką, ale jest tak porośnięte, że się tam nie da dostać. Jaki jest plan? Plan jest e, prosty. Zbudować bazę i przeżyć do rana. I ogólnie co? Będziemy teraz wam pokazywać nasze działania. Musimy zrobić ognisko, ale jest problem jeden, bo padało. I kurwa nie wiem, skąd wezmę suchą trawę. Zaczynamy już budowę. Myślimy, że te nasze cztery drzewa będą ok. Połączymy sznurkiem, zrobimy platformę. Dobra, zaczynamy. Drodzy widzowie, to co tutaj widzicie, to jest właśnie, właśnie nasz dach. Przypomniało mi się, że kupiliśmy folię malarską i po prostu zrobimy taką koncepcję, że tą folię zarzucimy tutaj i dzięki temu będziemy mieli dwa spady, co będzie naszymi ścianami, a resztę przymocujemy do drzew i będziemy mieli wejście z tej strony tutaj, pomiędzy tymi tutaj konarami. Myślę, że git. Update. Przymocowujemy teraz tą folię tutaj do drzewka i będziemy mieli dom. Młody tam tnie. Saperko.
Co, no kurwa jak...
Tak jeszcze. Musimy teraz zabezpieczyć tą folię. Wiesz, o co chodzi?
W sensie?
Żeby nam tu nic nie wchodziło? Po prostu.
Aha, że przysypiesz?
O.
No dobra.
Jak się nie zmieścimy. Będziemy się miziać dzisiaj. Wszystko robimy w prywatnym lesie. No i stary, Bangladesz. W środku ładnie wygląda, stary. Czy to jest kurwa? I, i tym białym wyłożymy tu.
Ja pierdolę.
I stary, przecież to jest dom. Ja tylko...
Ej, a jakby... Dobra, wymyślimy coś i będziemy wam po prostu dawać aktualizację.
Żeby było miękko, to tą piankę właśnie wykorzystamy teraz, naszą. Złożymy ją na pół. I tu stary, ta bangla jest tak... No stary,
Tylko to jest na jedną osobę.
co ty gadasz? Co ty gadasz? To ze mną, będziesz tu ze mną leżał.
Ej, ej, zajebiście!
Stary, nie no jest, ale jest duszno. Robimy teraz zamknięcie do naszego namiotu. Coś takiego będzie. Tylko zrobimy to... Ej, w ogóle inaczej. Weźmiemy tą całą folię. Stary, to ma drzwi nawet. Co, powiedz mi, jaka sarna by chciała tam wejść, nie?
To nie wiem, stary, nie?
Stary, to jest zamknięte z każdej, z każdej strony.
Nie, tu jest dziura.
Gdzie?
Tu.
No bo tu jeszcze, tu jeszcze się dociągnie. Tu. Nie już jest kurwa dociągnięte. Robota zrobiona. Survival na garażach. Mm. zero procent. Dobra, mamy pomysł, że wykorzystamy to, że mamy taśmę i powbijamy tutaj, zrobimy mal, malutki ogródeczek. W sumie, czy one ucinają te zasięgi? Bo ja lubię przeklinać gdzieś tam, a mój kamerzysta nie lubi pikać.
No kurwa jebana.
Ale to nie wypikasz tego pewnie. To będzie tylko pi, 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 pi. Stary, miałeś kiedyś taką działkę?
Nie.
Przecież patrz, wchodzisz, a jeszcze krzesełeczko, krzesełeczko trzeba by było zrobić tu i czekasz. Jeżeli możesz, to weź zasubskrybuj. Albo zostaw łapkę. Bo patrz, jest mokro, a ja idę szukać suchej trawy. To jest to samo, jakbyś powiedział, że masz iść znaleźć igłę w stogu siana. Mokre, wszystko mokre. Ja nie wiem, czym ja to rozpalę. Siekiera.
Mamy taki ten paseczek, co kupiliśmy w mrówce. I to nam ma dać iskrę.
Hmm? No już tak mocno, szybko.
Kurwa.
O!
Rozpaliliśmy ogień. Mam nadzieję, że nie spalimy lasu. Tu zrobiliśmy taką zaporę dookoła.
Pokaż na ogień teraz.
Patrzcie, że tu ładnie się zaczyna palić.
A nagrywaj całe ognisko, a nie to.
Tu patrzcie, jakie mamy ujęcie. Tu domek, płotek i tu nasze ognisko. Zaczynamy biwak. Musimy zjeść, zanim się zrobi ciemno. Elegancko jest, nie? Trzeba po prostu pilnować. Na szczęście jest mokro, się nic nie zapali. Patrzcie, tak. Dostaliśmy taką lampkę, no bo nie mamy latarki, no to po, pożyczyliśmy taką lampeczkę. I będzie no elegancko, no nie powiesz, że nie. Stary, mamy taką hawirę, to głowa mała. Drodzy widzowie, stwierdziliśmy, że jako iż jesteśmy w dziczy, musimy też mieć czym się bronić, więc zrobimy łuk. Mam taki sznurek specjalny i z tego zrobimy łuk, więc zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Korzystamy to, co nam tutaj natura dała, czyli ścięty pieniek przez człowieka. Pęka. Jeszcze raz pęka. To powinno styknąć. Ogólnie to się boimy, że... Bo strzelali leśniczy i słychać, jakby tu byli niedaleko nas. Mam nadzieję, wiesz, ja jestem dzikiem, nie? Ale mam nadzieję, że mnie nie pomylą z dzikiem. O, i teraz. Ale jak oni z karabinów, to my z łuku. Bez problemu. To. Okej. Okay. Zabezpiecz. Stary, jak ja bym na to jelenia upolował, to by był hit.
Ty, dobre!
Stary jest patent, nie? I teraz tak. Jak już mamy, jak już mamy łuk, ogólnie na odwrót. O. Ten trzpień do góry powinien... Z dwadzieścia metrów poleci. To jest...
Ej, czekaj, słyszysz to? Burza idzie.
Samolot leci.
Nie, to jest burza.
Samolot.
No to tak to by było go ciągle słychać po trochu.
Musimy się bardziej zabezpieczyć chyba. Bo dzisiaj ogólnie ma być burza w nocy.
No, dach.
Więc tu będzie taka jazda, <laughs> że to nie... Ja nie wiem, czy my wytrzymamy do rana. Ale survival w lesie jest odby odbywany. Dobra, yy, łuk. I jedziemy z koksem. Na polowanie idziemy. Na żubry. Najprostsza ta strzała nie jest, ale ona jest taka, która ma rotację. I tak, teraz mamy tutaj naostrzony pień, pień. Musimy tu zrobić mały wrąbek. Właśnie tu. Żeby nasz, nasza, nasz linek, nasz sznurek, nie umiem mówić, boję się, że się... Aha, to jest sztuczna krew YouTube. Siekierą się walnąłem. Dobra, robimy wrąbek, idziemy na polowanie, bo wiem, że tutaj są na pewno żubry. Tylko nie wiem, gdzie mogą być. Pójdziemy się przejść w rejonie. Widzisz go? Schowaj się, schowaj. Widzisz go? Jedziemy z nim. Tak złowiliśmy. Patrz kameraman, co złowiliśmy. <laughs> Jeden dla siebie, drugi dla mnie. Ach, ten survival. Bezalkoholowy. Jakby tak rykło coś, wyobraź sobie, że tu tak siedzimy, nie, i nagle tam. Stary, ja tak. I do domu. Gdzieś tam kurwa biegnę.
Migiem.
Ja. Ojej! Dobra widzowie, idziemy na odpust. Idziemy przejść, czy nikt tu na nas nie patrzy, nikt nas nie podgląda. Żebyśmy bezpiecznie mogli spać, bo już jest dwudziesta pierwsza.
Nie w, kam- nie w kamerę. Weź tak do góry.
Jest dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Jest tutaj strasznie.
Możesz pokazać na tym na telefonie.
Co?
No, godzinę.
Aha, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Fajne auto. Idziemy.
Prawie cię nie widać tak szczerze.
Tak?
Muszę blisko ciebie iść, no.
Tak. Ej, ale tak
Możemy takie kółko zrobić. Możesz coś opowiedzieć teraz o tym lesie.
ogólnie tutaj w tym lesie ponoć jest tak, że tutaj straszy. No bo ogólnie trzy osoby, chyba tutaj trzy albo dwie na pewno, ale trzy to nie wiem, zmarły, bo coś je nawiedziło. Znaczy, czy nawiedziło, to nie wiadomo, ale taka historia jest, że tutaj normalnie osoba została znaleziona, pocięta, bez butów, poszarpana, taka nie poszarpana, tylko, no kurwa, nie wiem jak to było w sumie nawet, bo to było dawno.
Ktoś do ciebie dzwoni, ale to zaraz odbierzesz. Znajdziemy artykuł, gdzieś wam tutaj damy.
Ale ogólnie znaleźli tutaj, no tutaj damy artykuł i tu w tych lasach normalnie została znaleziona osoba, która zmarła z Ukrainy chyba. No a tu w ogóle są takie historie, że jakieś białe prześcieradła latają, kurwa, chuje moje dzikie węże, to takie wiecie, wioskowe historie. Ale na pewno w każdej historii jest ziarenko prawdy. I mam nadzieję, że się o tym nie przekonamy. Chodźcie, idziemy sobie zobaczyć, co jest dalej.
Ale nie, to jest creepy, stary, to jest serio creepy.
No.
Ja jakbym był tu sam, to ja już bym kurwa dawno był w domu. Dobrze, że ty jesteś, bo jak coś, to ja szybciej biegam i ciebie coś złapię.
No.
<laughs> No. Ej, ale tu by była lepsza baza z tych drzew.
No. Ej, no, to by była lepsza w ogóle tam?
Tu stary, te cztery drzewa byśmy owalili i tę folię połączyli, stary, pod... Nie, tu by było lepiej.
No.
Ale cicho, popatrz do góry.
Nie no, jeszcze nie ma takiego mroku.
Nie będzie deszczu. Mam nadzieję, że nie będzie deszczu. Ale nie, to jest pierwszy raz takie coś robię. Te wilki przemieszczają się po kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów dziennie. Więc jakby chciały, to by tu przyszły. Ale mam nadzieję, że nie chcą. Idziemy. Dobra, wracamy do bazy. Tam się, ej, ej, ale nie, nie mów, że teraz tu jest, czuję się niebezpieczniej niż tam.
Nie, chodź, przejdźmy się jeszcze.
Tam się czuję bezpieczniej.
No ja też się czuję bezpiecznie, mimo że mamy kurwa bazę z... Yy...
dwadzieścia metrów, ale tam jakoś jest safe, nie?
Tak, no. Nie no, generalnie jest...
Nie, jest creepy, stary, nie, jest creepy. Nie wiem, czy my wytrzymamy, stary.
Nie no, wytrzymamy.
No, ale ja nie wiem. Taką mroczną muzykę włączymy tu i chodźcie, idziemy. Nie wiem, czy się... Jezus, ja nie wiem, czy wytrzymam w tym lesie. Patrzcie na to drzewo. Ale tu jest strasznie, Boże. Pająki! Czy jeszcze taki ten... Jezu, to jest strasznie. Dobra, wracamy do bazy.
Ej, ty się śmiejesz, ale jakby ci coś teraz wyskoczyło albo coś.
Nie, ja zawał, zawał.
Ja zawał, ja kurwa...
Ja idę, ja idę tam, ja to pierdolę.
Ej, bo cię nie widzę, wolniej.
Stary, nie strasz mnie tak, nie strasz mnie tak. Kurwa, jak się wystraszyłem, ja pierdolę.
Serio?
No chuj, już deszcze przyszły.
Nawet naszej bazy nie widać. Jest tak chujowe światło.
Jest baza, patrz.
O.
Skurwa. Luks. Ale wiesz, co jest najgorsze w tym świetle?
Hmm?
Że wszyscy nas widzą, a my nikogo nie widzimy. Ja śpię z siekierą. Ja normalnie tak. I tak śpię. Przecież ja się boję. Nie, nawet nie zasnę. Stary, na pewno nie zasnę. Nie, nie ma szans.
Ja zasnę. Ja zasnę, ale będę miał tryb czuwania na sto procent.
Tryb czuwania, co ty kurwa, iPhone jesteś?
No nie, ale będę miał.
Nie, ja tak śpię. Tam to ładują do tych saren chyba kurwa z karabinu.
Ciekawe co to jest.
Sobie tu elegancko leżymy. Bez klapek, buty na zewnątrz. Musi być kulturka. Tu właśnie wygląda od wewnątrz tak. Nasza, że tak powiem, struktura tego budynku. Możecie zobaczyć, jak wygląda. Tutaj ogólnie było tak, że są trzy węzły zawiązane. Tam są do dwóch drzew oddzielnie zawiązane węzły. I teraz tak.
Ja idę w sumie sobie zrobić drzemkę, bo jestem zmęczony. Jest dwudziesta druga trzydzieści?
Nie, jest dwudziesta druga, no czterdzieści.
dwudziesta druga czterdzieści jest aktualnie. Ja idę się zdrzemnąć. No, nie ma za bardzo co się stać tutaj aktualnie. Jedynie co to może sarna przybiec, jakby albo leśniczy nas może zastrzelić, bo coś tam strzelają chłopaki na sportowo. Ta pianeczka robi bardzo dużą robotę. To kosztowało najmniej. Ta pianeczka tutaj pomiędzy nami. Ta pianeczka najmniej kosztowała. Robi mega robotę i tak niewiele trzeba, żeby w ogóle coś zrobić takiego do spania. W ogóle jakie tu efekty dymne są. Eee, ile wydaliśmy? osiemdziesiąt złotych?
Nie no, sto dwanaście ogólnie.
Ale nie, no jeżeli chodzi o takie materiały, wiesz, stricte potrzebne, nie mówię o tej rozpałce, bo ta roz...
No to najwyżej wam przypnę gdzieś tutaj.
No tutaj nas, nam montażysta przypnie. I co, idziemy zdrzemnąć się? Ja idę, znaczy się. Młody będzie sobie coś oglądał i widzimy się potem. Nic się pewnie nie zmieni. Nie odkręcamy się tak. Jezus Maria, nic się nie dzieje. Mamy drzewa. Nawet kurwa się sarna nie zmieści pomiędzy tymi drzewami.
No.
Jedynie co od boku może.
Ta.
Tutaj.
Twoja dupa nawet się tam nie zmieści, a co dopiero.
<laughs> To jest dźwięk, miód na moje uszy. Wręcz po prostu jest przepięknie, jest czwarta rano, obudziliśmy się idealnie, a tylko ze względu na to, że ptaki tak śpiewają i ja nie mogę zasnąć. Nie było tak zimno. Przepraszam, że mam zamknięte oczy, ale latarką sobie świecę. Eee, nie było tak zimno. Tutaj nasz y, materiał typu folia malarska do podłóg y, wytrzymała to wszystko i było naprawdę ciepło. Jedyny minus tego wszystkiego był to, że nasze drzwiczki troszkę przepuszczały powietrza i w stopy zimno, bo buciki zostawiliśmy na zewnątrz. Ale nie, jest mega. Jakby popatrzcie sobie przez tę dziurkę. O! Rozjaśnia się, więc powoli musimy wstawać. Trzeba tu posprzątać. Trzeba się stąd zmyć, tak myślę, że przed piątą rano. Bo jeszcze musimy odwieźć Kacpra. Ale w domu mamy drzewa, to jest niesamowite. Nie masz podłogi, wylewki ci nie zrobili. Normalnie kura.
Ej, ale w nocy tak przypierdoliłem w tą łopatę.
<laughs> A ja w siekierę tutaj mam. Zrobimy sobie obejście tutaj. Proszę. W tym miejscu był dostarczany tlen. Tu zrobiliśmy sobie tlen, który będzie przepływał, który przepływał w sumie już. Bo już ta noc się skończyła. Ta historia się kończy. Boże, się nie wyspałem. W sensie, spałem całą noc. Nie, nic mnie nie obudziło. Dobra, jak jest zimno. To jest hit.
Zaczynamy sprzątać, słoneczko już wstaje. Niestety musimy nasz domek, bazę, zobaczcie, już powoli rozbierać. Wszystko tutaj ładnie pościągać, żeby nasze drzewko nie zostało, że tak powiem, owinięte niczym. Ma oceniam tą bazę ogólnie, stary, z dziewięć na dziesięć. Jedyny minus to było to, że drzwi zrobiliśmy trochę średnio.
No i że było mało miejsca.
I miejsca mało, no. Na następny raz musiało być trochę więcej miejsca, chociaż to był plus teraz, że to było mało miejsca.
No.
Bo jak było chłodniej i my dyszyliśmy przez noc, to było w miarę cieplej, nie? Na małej powierzchni. Patrzcie, jak wyleżane tu jest. Weź tu zbliż, jak możesz.
Nie wiem, tego tak nie widać za bardzo. O, tak widać.
Normalnie ściółka wyjechana, ubite to jest tak, jakby tu jakieś dziki leżały. No i leżały w sumie. Iść. Zajebiście na timelapse wygląda, już tyle wstało słońce, że to jest hit.
Mm.
Cywilizacja, jesteśmy. Tam już budynki, domy, łąki, pola. Nie odpuściliśmy przez ten deszcz.
No.
Tam słoneczko już. Ogólnie, jeżeli chodzi o następną taką wyprawę, musimy to zorganizować jeszcze w lepsze miejsce niż las.
Mm.
Mi się wydaje, że to będzie psychiatryk. Dałem im spoiler, co?
No. <laughs>
Będzie psychiatryk, zobaczycie. Taka nocka w lesie, no, była troszkę straszna, ale nie na tyle straszna, żeby bardzo bać. Więc wymyśliliśmy, że jak będzie piętnaście łapek w górę, to jedziemy do opuszczonego psychiatryka w Legnicy. I tam będziemy spali. Zrobimy normalnie z jednego pokoju bazę i tam będziemy próbowali przenocować. I wymyślimy jakieś challenge, że na przykład ktoś musi iść gdzieś sam, przynieść coś, znaleźć coś. Takie wiesz, świrnięte, nie? Ej, o, fajnie by było, jakby jakaś osoba z Legnicy to obejrzała. No wiem, że nikt nie obejrzy z Legnicy tego akurat, ale e, jakby nas nam poopowiadała trochę o tym. Taki, taki wiesz, lokalsik. Takiego lokalsika znaleźć. Ej, ale się zeschizowałem od tego białego tam, stary. Jakiś potwór. I co? Zmierzamy powolutku do auta. W sumie nie będę się żegnał w aucie, bo zawsze się żegnamy w aucie. Pożegnam się z wami tutaj dzisiaj, w tym oto miejscu, na tym pięknym tle. Chciałem bardzo podziękować za dzisiejszą przygodę razem. Saperka, siekierka, sto złotych i dużo zabawy. No troszkę więcej niż sto złotych, wiadomo, jedzenie, picie, ale sto dwadzieścia sto trzydzieści złotych można się zamknąć, iść z kolegą do lasu i przespać się w nocy w lesie. Pozdrawiam was i nara.